Cześć, dzisiaj prezentacja skrzynki narzędziowej firmy Kistenberg z serii X-Block. Jest to najmniejsza skrzynia narzędziowa o symbolu K X S A czterdzieści pięć trzydzieści F. Powiem Wam pokrótce, dlaczego ja wybrałem tą skrzynkę i opowiem też, jak ją sobie tutaj zagospodarowałem, co może będzie też dla Was inspiracją, czy warto taką skrzynię zakupić. Może na wstępie zacznę od mocowania. Jest naprawdę tutaj mocne, poręczne, dobrze się trzyma w dłoni. Ja wybrałem, jak widać, wersję z taką mm, pokrywą z pleksji. A dlaczego? A mianowicie dlatego, że mm, jak widzicie, można tutaj sobie schować wiele drobnych, poręcznych rzeczy i aby mieć do nich dostęp, nie trzeba otwierać całej skrzyni, tylko wiadomo, wystarczy otworzyć tą pokrywę. Ja mam tu tak, taką małą poziomniczkę, uchwyt do bitów, do wkrętarki. Tu mam klasyczny nożyk tapeciak, taki nóż dla elektryków, nóż trapezowy. Tutaj mam takie rzeczy typu jakieś pisaczki, ołówki. Tutaj mamy tak, jeszcze wkłady do tych ołówków, jakieś okrągłe, płaskie, no i kredy też do znakowania. Jak widzicie, tak jak wspomniałem, jest to bardzo fajne miejsce do schowania takich różnych drobnych rzeczy, po które często sięgamy, a niekoniecznie musimy otwierać całą skrzynię. Jeszcze tak pokażę na szybko wymiary, chociaż to pewnie też macie w internecie, więc sobie sprawdzicie. Mamy tak, długość, no jakieś tam czterdzieści pięć centymetrów, czterdzieści trzy centymetry, szerokość dwadzieścia siedem i wysokość jakieś dwadzieścia, powiedzmy też siedem. E, powiem tak, e, dla kogo ta skrzynka na pewno będzie bardzo e, przydatna. E, jeżeli ktoś robi jakieś tam duże roboty, jest fachowcem, no może być jako to skrzynka jakaś tam dodatkowa właśnie na drobne narzędzia, ale doskonale ta skrzynka sprawdzi się dla przede wszystkim majsterkowiczów, gdyż no nie, nie zajmuje dużo miejsca, ale Posiada te, można, można w niej schować bardzo dużo rzeczy. No i łatwo ją gdzieś tam schować, jest taka poręczna i do codziennych zastosowań takich drobnych polecam jak najbardziej. No to co, może otworzę ją, pokażę, co tam mam w środku. Od otwierania u Kistenberga jak zwykle chodzą doskonale. To, to w tym systemie mi się też bardzo podoba i według mnie jest naprawdę świetnie przemyślane. Więc tak, w środku mamy dużą tackę. Ta tacka plus przegroda obok dla mnie to jest w ogóle genialny pomysł, gdyż jak widzicie, w tej tacce można schować naprawdę dużo takich przede wszystkim no, rzeczy, które się używa bardzo często. Ja, jak widzicie, ja to mam mnóstwo jakichś różnych wkrętaków, to jakieś tam z wymiennymi końcówkami, jakieś krzyżaki płaskie, tutaj wkrętaki dla elektryków, jakiś taki ołóweczek z piki, to zwykły taki klasyczny yy, budowlany, jakiś mały adapter, znaczy taki wkrętak, tutaj z magazynkiem nabity. Więc jest tego tutaj naprawdę mnóstwo. Właściwie jeśli chodzi o wkrętaki, to ja tu schowałem wszystkie rozmiary, które, yy, które najczęściej się używa. I naprawdę ta tacka jest yy, duża i tutaj można naprawdę bardzo dużo schować. Następnie yy, po boku mam tutaj taką, mamy tutaj taką przegrodę. Ogólnie w standardzie jest jedna, jedna taka przegroda i można ją przestawiać. Albo jest tu, albo jest tutaj. Ona ma jeszcze takie gumki tutaj. Można dodatkowo tutaj coś zaczepić. Ja po boku tu sobie wsadziłem na jakieś tam okulary, zestaw bitów. To są takie nożyczki uniwersalne, wkrętaki nasatowe w różnych rozmiarach. No taki jak dla mnie najbardziej popularny, jakaś tam dziesiątka, dwunastka, trzynastka, nożyczki też takie ogólnego zastosowania, nożyczki dla elektryków. Tu mam też kilka kluczy, też oczywiście jakieś tam najbardziej uniwersalne, dziesiątka, trzynastka, siedemnastka. No i tutaj jeszcze zapasowe ostrza do, do nożyka. W tej, w tej większej części tu mam głównie jakieś takie rzeczy typu klucze, kombinerki. Na samym wierzchu maseczka ochronna. Tu są, no nie pamiętam jak się to nazywa, coś do tłumienia dźwięków, wiadomo, hałasu. I co tu mamy? Małą kobrę.
Knipexa, kątowniczek budowlany, bardzo przydatny. Większy kątownik, tak już ze skalą precyzyjną bardziej. No i tak jak wspomniałem, mnóstwo różnych kluczy i kluczy, kluczy, nawet nie kluczy, tylko szczypiec i takich szczypiec nastawnych. No głównie tu u mnie króluje Knipex. Bardzo poważam tą firmę, mają naprawdę świetne rzeczy. No tu kombinerki. Nie będę się jakoś tu tym chwalił, tylko po prostu wyjmę wam pokażę, ile tu tego można zmieścić. Takie, takie, coś takiego, jakieś obcinacze. To znaczy, to są fachowo szczypce tnące boczne. Jakby się ktoś pytał. No kolejna kobra, tylko trochę większa. Takie bardzo duże, bardzo duże kombinerki. Następny taki mały łom, bardzo przydatny przy jakichś wyłącznikach, przy, przy jakichś listwach. Tu mam go zabezpieczonego, żeby mi nie niszczył pozostałe narzędzia. Kolejne kombinerki, szczypce właściwie, bo to fachowo tak się nazywa. Klucz typu Francuz. Chyba to się tak nazywa? Nie? Albo nie, Szwed. Sorry. To jest nowość od Knipexa na ten rok. Takie szczypce do szczególnie gdzieś luzowania takich nakrętek, które się gdzieś obrobiły. Ciężko jest czymkolwiek innym je odkręcić. Bardzo fajna rzecz. Kolejne szczypce. Tu mam taki od, taką piłkę Milwaukee rozkładaną. Kolejny Szwed. Ten ma znowu większy rozstaw i szersze szczęki. Też bardzo przydatna rzecz. Taki du- duży nóż Bahco, on jest z możliwością do pobijania. Kolejny łom, też bardzo fajny, taki mały, poręczny, do takich domowych zastosowań drobnych. Naprawdę bardzo polecam. No i mały, mały młoteczek. No to sami możecie ocenić, jeśli chodzi o zawartość tej skrzyni. Do takich domowych zastosowań według mnie ona się świetnie naprawdę nadaje, bo no każdy oczywiście sobie może indywidualnie tutaj zabudować, znaczy zapełnić, ale uważam, że tutaj ja mam naprawdę taki mega poręczny zestaw narzędzi i, i to jest bardzo właśnie fajne, że nie trzeba mieć jakiejś dużej skrzyni, która zajmuje nie wiadomo ile miejsca. Do takich domowych zastosowań bardzo polecam. To by było dzisiaj na tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.